Siema, dzisiaj będziemy grać sobie znowu w Fishdomu. A, i jeszcze zanim będziemy grać w tego Fishdoma, chciałem wam jedną rzecz powiedzieć. Jeszcze wam tych filmów nie przesłałem, ale właśnie pójdę przesłać te filmy. W sensie ten. Jest to film, w którym będziemy klima, będziemy chłodzić, będziemy grzać mini pomieszczonko. Takie serio, tylko co ma, takie pomieszczonko, co ma może dwadzieścia trzydzieści centymetrów i sprawdzić po prostu, do ilu nagrzeje. Od razu wam powiem, że wynik jest... Yy, yy, już pokazuję, tylko to jeszcze. Wynik jest, proszę bardzo, taki. dwadzieścia siedem i dziewięć, ale tak naprawdę było dwadzieścia osiem, więc z tego odcinka wyniosłem to, że taki serio mini klimatyzator da radę zagrzać takie pomieszczenie do, yy, do po prostu, no takiej jak widzieliście temperatury dwadzieścia siedem i dziewięć. Dobra, także zaczynamy fishdomka naszego, znaczy przygodę, z, znaczy kolejną przygodę w sumie, bo już mieliśmy kilka przygód z fishdomem i pamiętam, że kiedyś rok temu też wam nagrałem fishdoma. Ściszmy to trochę, żeby po prostu... Okej. Dobra. Widzę, że się załadowało. Albo nie. Dobra. Ojej. Ale ja jestem czterdziesty czwarty, więc wiecie. Jakby... No dobra. Okej. No i ja sobie mam tutaj takiego levela. Widzę, że tutaj same piecesy trzeba zbierać jakby. Więc nie warto w sumie te deski zburzać nawet, bo w sumie po co? Pół cóż nawet. Ojej. A mogły to być muszelki, no ale dobra. Dobra. Ja wam pokażę. Musimy mieć jeszcze czterdzieści dwa takich tych. Ale nie wiem, czy nam się uda. Ja lubię niby takie zbierać, ale... Ale tu jest wyjątkowo tego dużo akurat trzeba. Więc jakby myślę, że pierwsza będzie przegrana. Ale dobra, dokończmy już. Pierwsza rundka wydaje mi się, że będzie nieudana, no ale... Ale... No raczej nie będzie udana, no. Albo wiecie co? Nie no, szanse są już małe. Mega małe. Nie wiem, czy by się udało to jeszcze. No, pewnie by się tam coś udało, bo widzę, że nie, nie dużo brakowało. Weźmy tą bombę.
W sumie to nawet nie wiem, co to jest, bomba czy co. Bomba atomowa. Weźmy te. Na przykład. Dobra. Jeszcze trzydzieści osiem takich tych. Poczekajcie. A, bo jakby co, to chciałam wam powiedzieć, że gram pod kołdrą w sumie. W sensie cały weszłem pod kołdrę i sobie gram, bo tak fajnie jest, powiem wam. Pod kołdrą grać. Nie chcę tej blokady orientacji. Nie wiem, co to jest, nawet za jakieś głupoty. Jakaś głupia blokada orientacji. Nie wiem, po co to jest i co to jest w ogóle. Ja tego nigdy nie włączam. Dobra. Wyszczelmy sobie bombę. Bo chcę. Aha. Trochę tutaj nie ma, nie ma co w sumie. Ale może się jeszcze uda, nie wiem. Jeszcze dwie, patrzcie. A nie, już nie. Dobra. Także udało nam się za drugim razem. Ale czemu zawsze you got cztery? Nie wiem. Zawsze cztery muszelki. Dobra. No tak nie może być, nie mogę być czterdziesty czwarty. O, fajnie, akurat, akurat jestem pierwszy, ale... To wiecie co, nagramy sobie odcinek do tego. Do tamtego levelka. Bardzo proste to było. Dobra, tak to chodziło o to, żeby nagrać bardzo krótki odcinek, także w tym odcinku to chyba będzie tyle, a w następnej części nagram wam taką krótką, krótki, taki dłuższy odcinek. Pa, pa.